Na uroczystej gali kultury i sportu w auli Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego 7 czerwca bieżącego roku Zarząd Powiatu w Oświęcimiu uhonorował wyróżniające się osoby i instytucje aktywnie działające w naszym powiecie.
Ja jestem zwolennikiem tej teorii, że inicjatywa oddolna bardzo często jest 3 razy lepsza, niż jak ktoś wymyśli coś u góry.
Nagrody w dziedzinie kultury wręczył starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński i członkini zarządu powiatu Teresa Jankowska. W tym roku otrzymali je Chór Osieczanie, Janusz Toczek, Leszek Szuster, Barbara Wójcik, Grupa Teatralna Minus Jeden, Łukasz Fuczek i zespół folklorystyczny Iskierkowa Familia. Nagrody w dziedzinie sportu wręczył wicestarosta Paweł Kobielusz i członek zarządu powiatu Jerzy Mieszczak. Obaj włodarze pogratulowali laureatom Andrzejowi Foksowi, Kamilowi Sierackiemu i Wojciechowi Stachurze. Teresa Jankowska i Grażyna Kopeć wręczyły nagrody zarządu powiatu w dwóch kategoriach. Za najlepszy projekt materiału promocyjnego organizacji pozarządowej z terenu naszego powiatu oraz w konkursie Kalejdoskop Inicjatyw na najlepszą inicjatywę realizowaną przez organizacje pozarządowe i inne podmioty prowadzące działalność pożytku publicznego w 2021 roku. Nagrody otrzymali Stowarzyszenie Dolina Karpia, Ludowy Klub Sportowy Poręba, Fundacja Miasto Pracownia, Stowarzyszenie Pokolenia przy Dziennym Domu Pomocy w Oświęcimiu, Fundacja Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy i Stowarzyszenie Kęty Charytatywnie. Po przebudowie została oddana do użytku ważna droga powiatowa. 27 czerwca bieżącego roku nastąpił odbiór ulicy Nadwiślańskiej w Bobrku. Inwestycję prowadził powiat oświęcimski przy wsparciu finansowym gminy Chełmek i udziale środków zewnętrznych. Kosztowała około 6 milionów złotych.
W Bobrku mieszka ponad 2000 mieszkańców, to jest kluczowa droga i dzisiaj staje się autentyczną wizytówką na miarę XXI wieku.
Jest to ciąg komunikacyjny bardzo istotny, łączący dwie gminy, Chełmek i Libiąż, bardzo uczęszczany, o dużym natężeniu ruchu pieszych i rowerowym. Przez długie lata nie mógł doczekać się swojej modernizacji. Udało nam się zestawić finansowanie i wykonać ten remont. Nowa nawierzchnia na kilkukilometrowym odcinku, urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, przejście wyniesione dla pieszych w rejonie szkoły, skanalizowanie ruchu pieszych, budowa chodników, odwodnienia.
No i oczywiście ten fragment koło kościoła jest też niezwykle ważny i miejsca parkingowe, i chodnik po jednej stronie to jest niezwykle ważna inwestycja.
Mieszkańcy Łowiczek jeszcze korzystają z wysłużonej drogi powiatowej, ale ze świadomością, że to się wkrótce zmieni.
Dzięki zabiegom władz powiatu ulica Centralna uzyskała blisko 16-milionowe dofinansowanie z funduszy zewnętrznych na modernizację traktu.
Jest to kolejny przykład prowadzonej przez Zarząd Powiatu w Oświęcimiu odpowiedzialnej polityki inwestycyjnej.
Jesteśmy na drodze ulica Centralna w Łowiczkach. Droga ta na przedłużeniu ulicy Granicznej łączy drogę krajową 44 z drogą wojewódzką 781 Zator Andrychów. Droga ta jest nazywana tak potocznie zachodnią obwodnicą Zatora, dopóki nie powstanie właściwa obwodnica Zatora.
Tutaj mamy do czynienia z dynamicznym rozwojem strefy przemysłowej oraz Energylandii, co powoduje zwiększony ruch samochodowy. W tych rejonach inwestujemy po to, żeby poprawić warunki dojazdu też do tych miejsc, jak i wzmocnić bezpieczeństwo ruchu pieszych, rowerzystów, jak i samych kierowców.
Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Jawiszowicach wzbogacili się o ambulans. 9 czerwca bieżącego roku Szpital Powiatowy w Oświęcimiu przekazał jeden ze swoich pojazdów ratunkowych na rzecz tej jednostki. Samochód nie jest nowy, ale całkowicie sprawny i dobrze wyposażony. Zastąpi karetkę, którą strażacy przekazali na Ukrainę.
Jeżeli chodzi o liczbę wyjazdów, to mamy 100 w ciągu roku, natomiast jeżeli są jakiekolwiek rajdy, imprezy masowe typu WOŚP, Światełko do Nieba, zawsze jesteśmy obecni na takich imprezach i zawsze możemy służyć naszą pomocą.
OSP ma w swoich strukturach grupę ratowników, którzy na pewno będą wykorzystywali tą karetkę i też będą świadczyli te przedmedyczne usługi.
A myślę, że też ta karetka będzie taką super motywacją dla młodych druhów. Myślę, że warto podwyższać swoje kompetencje po to, żeby ratować życie drugiego człowieka i go wspierać.
Głośna muzyka ponownie rozbrzmiała w sercu stolicy naszego powiatu. 18 czerwca na rynek główny w Oświęcimiu na koncert Gramy z kulturą dla Ukrainy przybyły tłumy miłośników dobrej zabawy i ostrego brzmienia. Główną gwiazdą imprezy zorganizowanej przez Powiat Oświęcimski i Młodzieżowy Dom Kultury w Oświęcimiu był zespół Nocny Kochanek. Show kultowej w wielu kręgach kapeli poprzedziły lokalne grupy Stare Dziady i Snow. Wcześniej publiczność oklaskiwała występy laureatów Powiatowego Przeglądu Zespołów Młodzieżowych, który odbył się pod patronatem starosty oświęcimskiego Andrzeja Skrzypińskiego oraz Powiatowego Przeglądu Piosenki Dziecięcej. Nagrody utalentowanym artystom młodego pokolenia wręczyli wicestarosta Paweł Kobielusz i członkini zarządu powiatu w Oświęcimiu Teresa Jankowska oraz przedstawiciele MDK. Powiatową imprezę ubarwił występ cheerleaderek z Młodzieżowego Domu Kultury. W trakcie wielogodzinnego wydarzenia wolontariusze zbierali datki na rzecz Ukrainy. Docenieni przez Fundację Gotowi do Działania młodzi ludzie otrzymali symboliczne upominki z rąk członków zarządu powiatu. Tego dnia wręczono również nagrody wolontariuszom ziemi oświęcimskiej wyróżnionym w konkursie Wolontariusz Roku 2021.
9 czerwca w Oświęcimskim Centrum Kultury odbyła się uroczysta gala wręczenia nagród laureatom Powiatowego Przeglądu Artystycznego Kreatywni 2022. W przeglądzie wzięło udział około 160 uczniów ze wszystkich szkół powiatowych.
My oczywiście jako zarząd powiatu zawsze będziemy taką inicjatywę popierać, będziemy starali się ją finansować.
Na scenie zaprezentowali się laureaci Kreatywnych 2022, natomiast w holu OCK zagościła wystawa konkursowych prac plastycznych.